Oto Skoda Fabia czwartej generacji z podstawowym w Polsce silnikiem jeden zero M P I o mocy osiemdziesięciu koni mechanicznych, za to w wersji wyposażenia Style. Czy warto zaoszczędzić na silniku i wybrać lepszą wersję wyposażenia? Postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Oglądaj dalej. Partnerem odcinka jest Carvago. Mądrze kup samochód online. Skoda Fabia czwartej generacji zadebiutowała w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Podczas prezentacji jeździłem wersją ze studziesięciokonnym silnikiem T S I z sześciostopniową manualną skrzynią biegów. O ile nie szukasz najtańszej możliwej wersji wyposażenia, to różnica między wersją Ambition z dziewięćdziesięciopięciokonnym silnikiem T S I z pięciobiegową skrzynią manualną, a Ambition ze studziesięciokonnym silnikiem T S I z sześciobiegową skrzynią manualną to zaledwie tysiąc złotych. Skok do D S G to kolejnych pięć tysięcy dla Ambition, ale możesz wybrać też studziesięciokonną Fabię z sześciobiegową skrzynią biegów w wersji wyposażenia Active o pięć tysięcy drożej niż osiemdziesięciokonną z pięciobiegową skrzynią. To jest wersja Style, która normalnie powinna kosztować siedemdziesiąt dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, niecałe dziesięć tysięcy więcej niż zupełna baza. Ale dział prasowy Skody dopchał tu jeszcze niemal dwadzieścia jeden tysięcy złotych w wyposażeniu dodatkowym. Na przykład wirtualne zegary to opcja za tysiąc dziewięćset złotych nawet dla Style, ale mogą być też częścią pakietu Travel Assist za trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Tu Travel Assist akurat nie ma. Dalej na liście jest obsługa głosowa za sto złotych, czyli możesz wywołać asystentkę Laurę. Autoalarm kosztuje tysiąc sto złotych, dojazdowe koło zapasowe pięćset złotych, spryskiwacze przednich reflektorów siedemset złotych, Auto Light Assist, czyli automatyczne włączanie i wyłączanie świateł drogowych kosztuje sześćset złotych, podstawowy pakiet Simply Clever, więcej o nim w dalszej części testu, osiemset złotych, pakiet zimowy z ogrzewanymi fotelami i ogrzewanymi dyszami spryskiwaczy dla wersji Style kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt złotych, siedemnastocalowe felgi za prawie dwa tysiące złotych, Side Assist z monitorowaniem martwego pola również przy cofaniu dwa tysiące dziewięćset złotych, pakiet Comfort zawierający reflektory B L E D, dostęp bezkluczykowy i podgrzewaną kierownicę oraz przyciemniane tylne szyby to trzy tysiące złotych. I jeszcze pakiet Wygodna Podróż, czyli czujniki parkowania z przodu i z tyłu z awaryjnym hamowaniem oraz podgrzewana przednia szyba za dwa tysiące dwieście złotych.
A na koniec, bo to jeszcze nie koniec, pakiet infotainment z nawigacją Amundsen, funkcją rozpoznawania znaków, dodatkowymi gniazdami U S B C z tyłu i przy lusterku wstecznym, ładowarką bezprzewodową i bezprzewodowym Apple CarPlay oraz Android Auto. Uff, dużo tego, za cztery tysiące dwieście złotych. Jakby nie liczyć, wychodzi dwadzieścia tysięcy dziewięćset złotych, prawie trzydzieści procent ceny samochodu bez opcji. Jeśli potrzebujesz samochodu do pracy, dla rodziny albo po prostu do zabawy, znajdziesz go na carvago kropka com. Carvago to nowoczesna platforma ze sprawdzonymi samochodami z całej Europy. Możesz kupić samochód nie wychodząc z domu, a Carvago dostarczy Ci go pod drzwi. Na carvago kropka com znajdziesz ponad siedemset tysięcy samochodów od sprawdzonych dealerów z całej Europy. Ty wybierasz samochód na Carvago, a Carvago wysyła na miejsce swoich ekspertów i przedstawia Ci Car Audit, pełny raport opisujący rzeczywisty stan pojazdu. Car Audit to sprawdzonych dwieście siedemdziesiąt punktów kontrolnych, zdjęcia oraz ocena wystawiona przez specjalistę Carvago. Wybierasz finansowanie i sposób dostawy, zawierasz umowę z Carvago, a Carvago kupuje dla Ciebie sprawdzony samochód. Masz czternaście dni po odbiorze auta na jego przetestowanie i ewentualny zwrot. W cenie dostajesz dwunastomiesięczną gwarancję. To jaki będzie Twój następny samochód z carvago kropka com? Dobra wiadomość, poza wersją Active, Apple CarPlay, Android Auto, przewodowe tym razem, są w standardzie z mniejszym wyświetlaczem i radiem Bolero. Jeśli przeżyjesz brak dodatkowych gniazd U S B, rozpoznawania znaków i bezprzewodowej ładowarki, to oszczędzasz najwięcej. Zostałbym też przy standardowych felgach i nie upierałbym się na wirtualne zegary. W ten sposób można zaoszczędzić kolejne cztery tysiące złotych. Monitorowanie martwego pola, jeśli zostawisz sobie tę wygodną podróż, oszczędzasz prawie trzy tysiące złotych i tak zeszliśmy z prawie dwudziestu jeden do około dziesięciu tysięcy w opcjach. A co daje nam wersja Style, bez czego nie da się żyć w Ambition czy Active? Jeśli chcesz automatyczną klimatyzację, podłokietnik i nawiewy dla pasażerów z tyłu, wtedy warto wybrać Style albo dobierać poszczególne opcje w Ambition. Podgrzewaną przednią szybę i podgrzewane dysze też można zamówić taniej w Ambition. Elektrycznie sterowane tylne szyby, regulacja odcinka lędźwiowego dla pasażera z przodu. Część można dobrać do Ambition, jeśli bardzo zależy Ci na konkretnym elemencie, ale nie na innych. Jeśli zmieścisz się z opcjami poniżej sześciu tysięcy złotych, warto rozważyć Ambition zamiast Style. W Active wielu rzeczy po prostu nie ma.
Na niektórych rynkach Skoda oferuje jeszcze sześćdziesięciokonny silnik M P I, ale w Polsce osiemdziesiąt koni to minimum. Wolnossąca jednostka jest głośna, ma taki chrapliwy dźwięk, możesz sobie wmawiać, że to jak pół Porsche, ale to nie bokser, tylko rzędowa trójka. Do toczenia się po mieście lub do jazdy ze stałą prędkością po drodze szybkiego ruchu wystarcza, ale dynamika pozostawia wiele do życzenia. Deklarowany przez producenta czas od zera do setki to piętnaście i pół sekundy. Sprawdziłem, mój najlepszy wynik to siedemnaście i pół sekundy, a czas od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę to ponad czternaście sekund. I nie mówię tu o próbie elastyczności na czwartym biegu, tylko o sytuacji, kiedy mam pedał w podłodze i piłuję do odcinki. Producent obiecuje między pięć a pięć i pół litra na setkę w cyklu mieszanym. Mnie wychodzi ponad sześć, czyli tyle, co w turbodoładowanej studziesięciokonnej wersji przed rokiem, a i ta wersja powinna była palić mniej. Z plusów. Pięciobiegowa skrzynia nie haczy jak sześciobiegowa podczas prezentacji. Ta nastręczała mi problemów. Silnik jeden zero M P I ma jeszcze jedną zaletę. Skoda oferuje do niego instalację L P G firmy Landi Renzo za pięć tysięcy siedemset złotych. Tak, na wolnym rynku można taniej, ale na wolnym rynku stracisz też gwarancję. Więc dwa lata musisz jeździć bez L P G. Zresztą za Hyundai'a Bayona z L P G tam trzeba było też zapłacić pięć i pół tysiąca więcej. Tyle to kosztuje. Poza tym nieszczęsnym silnikiem, który najprawdopodobniej będzie wybierany przez firmy trudniące się przewozem osób, Fabia jest przyjemna do prowadzenia, zawieszenie dobrze wybiera nierówności, widoczność też jest niezła. Wyciszenie, no głównie słychać silnik, który brzmi tak, jakby miał chrypkę. Nie jestem fanem nawigowania po wirtualnych zegarach w Skodzie. Jest ono dla mnie po pierwsze umiarkowanie logiczne, a po drugie mam wrażenie, że różni się minimalnie między modelami, co dodatkowo utrudnia mi połapanie się w ustawieniach.
A może się mylę, może jest takie samo. Napisz mi w komentarzach. I żebym jeszcze raz mógł ustawić wszystko, to byłoby ok, ale na przykład po włączeniu prowadzenia w nawigacji, nawet Android Auto, na wirtualnych zegarach natychmiast pojawia się mapa. Ale nie widać tych wskazówek z Android Auto w sensie takich strzałek, tylko pojawia się napis yy, pokazujący ulicę, w którą mam skręcić. Kieszenie w drzwiach są duże, za to uchwyty na napoje są małe. Schowek pod podłokietnikiem też jest niewielki, nawiasem mówiąc, podłokietnik mógłby być regulowany. Schowek przed pasażerem jest duży, miejsce na telefon też jest ok, szczególnie kiedy korzystasz z bezprzewodowego ładowania. Obok są miejsca na przykład na kartę dostępu na parking i na długopis. Do obsługi podstawowych funkcji klimatyzacji służą pokrętła i przyciski, bardziej zaawansowane ustawienia są już na wyświetlaczu. Dla mnie fotele są wygodne. Może wolałbym nieco więcej podparcia odcinka lędźwiowego. Warto za to zwrócić uwagę na fakt, że na przednim fotelu w standardzie jest Isofix, niezależnie od wersji wyposażenia. Coś, czego w niektórych autach rodzinnych nie uświadczysz nawet w opcji. Jak na przykład w Toyocie Highlander, gdzie na siedem miejsc Isofixy są tylko na dwóch siedzeniach w drugim rzędzie. Co prowadzi nas na kanapę, gdzie po pierwsze są kolejne dwa Isofixy, a po drugie wspomniany wcześniej nawiew klimatyzacji, który pojawia się wraz z przednim podłokietnikiem. Do tego opcjonalne dwa gniazda U S B C i Simply Clever w postaci demontowanej przegrody z dodatkowym uchwytem na napoje. Podobnie jak niektóre inne Simply Clevery w Skodzie, również ten odwraca uwagę dziennikarzy od bardziej istotnych kwestii, jak na przykład fakt, że przez środek biegnie wysoki, jak na tak mały samochód, tunel. Z plusów jest sporo miejsca na nogi i nad głową. Kieszenie w drzwiach mogłyby być większe i tu nie ma tego opcjonalnego podłokietnika z uchwytami na napoje. Za to coś, na co warto zwrócić uwagę. Nawet z fotelem z przodu odsuniętym maksymalnie do tyłu mogę złożyć, och, jeszcze tylko tę butelkę wyjmę, oparcie, bez problemu. Coś, z czym Renault, Mercedes i Nissan nie poradziły sobie odpowiednio w modelach Kangoo, Citan i Townstar. A skoro złożyłem oparcie, to zajrzyjmy do bagażnika, gdzie niestety nie ma płaskiej przestrzeni bagażowej, bo podwójna podłoga to po pierwsze opcja, a po drugie wyklucza pakiet Simply Clever. Tu. W bagażniku podstawowy pakiet Simply Clever objawia się zestawem siatek oraz dwustronną wykładziną. Siatka do czystego przewożenia, na przykład kurtek, jest bardzo clever. Poza tym są duże haczyki na siatki z zakupami. Pojemność bagażnika to aż trzysta osiemdziesiąt litrów. Ceny Skody Fabii zaczynają się od sześćdziesięciu dwóch tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu złotych, ale w tej cenie dostajesz niewiele, zarówno pod kątem napędu, jak i wyposażenia. O ile nie szukasz najtańszego auta do przewozu osób, co i tak pewnie będzie wymagało dopłaty za instalację L P G, skupiłbym się na studziesięciokonnym silniku i wersji Ambition, do której ostrożnie dodawałbym najpotrzebniejsze opcje, tak aby zamknąć się w osiemdziesięciu tysiącach złotych. Może nawet z D S G.
A jak Tobie podoba się nowa, już nie taka nowa Skoda Fabia? A może rozważasz inne auto z segmentu B? Jakie to auto? No chyba że jesteś jedną z tych osób, która woli crossovery. Napisz mi w komentarzach pod filmem. Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą. Link na ekranie.